Czy wiesz, czym się różni obserwacja od doświadczenia i jak prawidłowo udokumentować badanie biologiczne? Opowiem Ci o tym na dzisiejszej lekcji. Zapraszam! Na początek wyjaśnijmy sobie trzy ważne pojęcia. Przedmiot badań to analizowane zjawisko lub proces, np. wpływ stresu na zapamiętywanie. Obiekt badań to badany materiał biologiczny lub organizmy, np. nasiona fasoli lub szczury laboratoryjne. Badany czynnik to czynnik, którego wpływ jest analizowany w badaniu, np. ilość światła czy temperatura. W biologii wykorzystuje się dwie podstawowe metody naukowe. Obserwację, która charakteryzuje się tym, że nie wpływa się na badane zjawiska, organizmy czy procesy. Obserwację można prowadzić, wykorzystując zmysły lub narzędzia, np. lupę lub lornetkę. Przykładem obserwacji są fotopułapki, za pomocą których można określić, jakie gatunki zwierząt żyją na danym obszarze. Z kolei doświadczenie charakteryzuje się tym, że celowo zmienia się jeden lub kilka badanych czynników, które wpływają na dany obiekt, proces lub zjawisko. Zwykle doświadczenia przeprowadza się w laboratorium, w kontrolowanych warunkach. Przykład: badanie wpływu temperatury powietrza na wzrost roślin. Badania biologiczne, zarówno obserwacje, jak i doświadczenia, przeprowadza się w kilku etapach. Wszystko zaczyna się od zaobserwowania jakiegoś procesu lub zjawiska. Potem należy sformułować problem badawczy i postawić hipotezę badawczą. Potem daną hipotezę trzeba zweryfikować, a całość zakończyć sformułowaniem wniosku. Jeśli chodzi o doświadczenia i niektóre obserwacje, istotne jest, by określić różne zestawy doświadczalne. Jest więc próba badawcza, to przedmiot badań poddawany działaniu badanego czynnika, który został określony w problemie badawczym. Z kolei próba kontrolna to przedmiot badań niepoddany działaniu badanego czynnika, który został określony w problemie badawczym. Istnieją dwa różne rodzaje prób kontrolnych. Próba kontrolna pozytywna, w której obserwuje się przedmiot badania, i próba kontrolna negatywna, w której nie obserwuje się przedmiotu badania.
Próba kontrolna pozwala ocenić, czy zaobserwowany efekt w próbie badawczej wynika z działania badanego czynnika. To może wydawać się skomplikowane, ale żebyś to lepiej zrozumiał, pokażę Ci, o co chodzi na przykładzie konkretnego badania biologicznego. Zaczynam od sformułowania problemu badawczego. Mogę to zrobić w formie pytania. Czy w ziemniaku występuje skrobia? Teraz postawię hipotezę badawczą. W ziemniaku występuje skrobia. Zweryfikujmy hipotezę, przeprowadzając badanie. Pierwsza zlewka będzie naszą próbą badawczą. Znajduje się w niej starty ziemniak z wodą destylowaną. Druga zlewka będzie moją próbą kontrolną pozytywną. Znajduje się w niej zawiesina skrobi. Ona pokaże nam, co się stanie, gdy w badanej próbce znajduje się skrobia. W trzeciej zlewce, która będzie próbą kontrolną negatywną, jest tylko woda destylowana. To pokaże nam, co stanie się w badanej próbce, jeśli nie będzie w niej skrobi. Do każdej z tych zlewek dodaję kilka kropel jodyny. Można też użyć płynu Lugola. Wynik doświadczenia jest następujący. Próba badawcza i próba kontrolna pozytywna zabarwiły się na granatowo. Próba kontrolna negatywna nie zmieniła barwy. Wniosek jest następujący. W ziemniaku występuje skrobia. Udało nam się potwierdzić naszą hipotezę badawczą. Przeprowadźmy wspólnie doświadczenie, skupiając się na jego poszczególnych etapach. Etap pierwszy. Zaobserwowanie jakiegoś zjawiska lub procesu. Zauważyłam, że siewki pieprzycy siewnej, z łaciny Lepidium sativum, zwanej potocznie rzeżuchą, wyginają się w stronę okna. Etap drugi. Sformułowanie problemu badawczego. Czy jednostronne oświetlenie wpływa na kierunek wzrostu pędu siewek pieprzycy siewnej? Zauważ, że w tak postawionym pytaniu określiłam badany czynnik, jakim jest sposób oświetlenia. Przedmiot badania, czyli kierunek wzrostu pędu siewek i obiekt badań, czyli konkretny gatunek rośliny, którą będzie pieprzyca siewna. Etap trzeci. Formułuję hipotezę badawczą, którą będzie możliwa odpowiedź na postawiony problem badawczy, a mianowicie jednostronne oświetlenie powoduje wzrost siewek pieprzycy siewnej w stronę światła. Zauważ, że znów w hipotezie mam określony badany czynnik, przedmiot badań i obiekt badania. Etap czwarty. Zweryfikowanie hipotezy. Najpierw trzeba zaplanować badanie.
Próbą badawczą będą trzy podstawki wyłożone mokrą bibułą, każda z wykiełkowanymi 20 nasionami pieprzycy siewnej, które będą oświetlane jednostronnym światłem. Próba kontrolna to także trzy podstawki wyłożone mokrą bibułą, a każda z 20 wykiełkowanymi nasionami pieprzycy siewnej, ale oświetlane będą równomiernym światłem. Badania prowadzę w temperaturze 21 stopni Celsjusza, wilgotność to około 80%, a całe doświadczenie zajmie mi 2 dni. To są warunki stałe dla wszystkich prób, zarówno kontrolnych, jak i badawczych. A na początku pierwszego dnia badania zrobię zdjęcie wszystkich prób. Po upływie wyznaczonego czasu znów dokumentuję badanie poprzez zrobienie zdjęcia i pomiar odchyłu siewek od pionu w każdej próbie. Analizuję wyniki i wyciągam wnioski. Jednostronne oświetlenie siewek pieprzycy siewnej powoduje ich wzrost w kierunku światła. Moja hipoteza się potwierdziła. Ale gdyby się nie potwierdziła, trzeba by sformułować nową hipotezę i znów ją zweryfikować. Wyniki badań muszą być odpowiednio udokumentowane. Gdy dane mają charakter ilościowy, należy skrupulatnie odnotować uzyskane liczby, np. temperaturę. A gdy dane mają charakter jakościowy, np. kolor kwiatów, warto wykonać rysunek, zdjęcie lub nagrać film. Zarówno dane ilościowe, jak i jakościowe można umieścić w tabeli. Ważne, by pamiętać, aby taka tabela miała tytuł określający jej zawartość, nagłówek informujący o tym, jakie dane znajdują się w tabeli i dane. Uwaga, dane ilościowe muszą mieć tą samą dokładność i tę samą jednostkę, a dane jakościowe można wpisać słownie. Dane można przedstawić także na wykresie, by łatwiej wychwycić pewne zależności i tendencje. Może to być wykres kołowy, zwykle stosowany do przedstawiania procentowego udziału jakichś elementów w konkretnym zbiorze. Wykres liniowy dobrze oddaje zależność badanego zjawiska od danego czynnika. Może być to też wykres kolumnowy, czy mówiąc inaczej słupkowy, pokazujący bezwzględne wartości pomiarów w różnych grupach. Uzyskane wyniki badań trzeba jeszcze przeanalizować. Naukowcy przeprowadzają analizy statystyczne w specjalistycznych programach komputerowych. A to dlatego, że wykonuje się wiele prób, aby zmniejszyć ryzyko wpływu na badania przypadkowych czynników. Czasem tych prób może być kilkaset lub więcej.
W warunkach szkolnych także warto przeprowadzić kilka powtórzeń, co najmniej 3. Wyniki trzeba w odpowiedni sposób udokumentować, przeanalizować, np. licząc średnią arytmetyczną, a na koniec zaprezentować. Kilka słów o obliczaniu średniej arytmetycznej. Oblicza się ją, dzieląc sumę wyników przez ich liczbę. Załóżmy, że przeprowadzając doświadczenie otrzymałam następujące wyniki w próbie badawczej i próbie kontrolnej. Policzmy dla nich średnią arytmetyczną, zaczynając od próby badawczej. W liczniku dodaję do siebie wszystkie wyniki uzyskane w próbie badawczej, a w mianowniku zapisuję, ile było tych pomiarów. Średnia dla próby badawczej to 13,6. A teraz tak samo próba kontrolna. W liczniku dodaję wszystkie wyniki pomiarów w próbie kontrolnej, a potem dzielę to przez ilość tych pomiarów, czyli w moim przypadku przez 6. Wynik to 25,7. Widzimy, że wynik jest wyższy w próbie kontrolnej. Na koniec spróbujmy zaprojektować doświadczenie. Załóżmy, że robiąc sałatkę owocową, zauważasz, że owoce skropione sokiem z cytryny nie ciemnieją. Czy wiesz, jak krok po kroku przeprowadzić doświadczenie potwierdzające, czy to spostrzeżenie jest słuszne? Należy sformułować problem badawczy. Czy sok z cytryny wpływa na proces ciemnienia jabłek? Stawiamy hipotezę badawczą. Sok z cytryny wpływa na proces ciemnienia jabłek. Weryfikację hipotezy rozpoczynam od zaplanowania badania. Użyjemy 5 przeciętych na pół jabłek. Jedna część będzie naszą próbą badawczą, skropimy ją sokiem z cytryny, a druga część jabłka będzie próbą kontrolną, skropimy ją wodą. Przechodzimy do przeprowadzenia doświadczenia. Zgodnie z wcześniejszymi założeniami, każdą połówkę jabłka z jednej strony skrapiam sokiem z cytryny, będzie to moja próba badawcza, a drugą część skrapiam wodą. To próba kontrolna. W związku z tym, że jabłek było 5, uzyskam 10 prób badawczych i 10 prób kontrolnych. Pozostawiam jabłka na 20 minut, a potem analizuję wyniki. Część jabłka skropiona sokiem z cytryny nie ściemniała, a część skropiona wodą już tak. Trzeba też sprawdzić, czy wyniki wszystkich prób badawczych i kontrolnych są identyczne. Ewentualne różnice można wyszczególnić w tabeli. Warto też wykonać dokumentację fotograficzną. Na koniec formułujemy wniosek. Substancje zawarte w soku z cytryny hamują proces ciemnienia jabłek.
Zapamiętaj najważniejsze. Obserwacja to metoda naukowa, w której badacz w żaden sposób nie wpływa na badany obiekt, proces lub zjawisko. Doświadczenie to metoda naukowa, w której badacz celowo zmienia jeden z czynników wpływających na badany obiekt, proces lub zjawisko. Próba badawcza to zestaw doświadczalny, w którym organizm lub proces jest poddawany działaniu badanego czynnika. Próba kontrolna to zestaw doświadczalny, taki sam jak w próbie badawczej, ale organizm lub proces nie jest w nim poddawany działaniu badanego czynnika. Służy do określenia, czy obserwowany w próbie badawczej efekt wynika z działania badanego czynnika. Etapy badań biologicznych to zaobserwowanie zjawiska lub procesu, sformułowanie problemu badawczego, sformułowanie hipotezy, zweryfikowanie hipotezy i sformułowanie wniosku.